You threaten my people with slavery and death.
This is madness!
Madness. This is Sparta!
Jestem hardcorem. Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie.
Co kurwa?
Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie. Jestem tym hardcorem.
Daj kamienia!
Jestem hardcorem. Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie.
Co kurwa?
Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie. Jestem tym hardcorem.
Potrzesz.
Woda wzroku.
No może zajebam tak.
Rurku, jebany farmą, nie wiem. Rurku.
Co się stało?
Rurku.
No może zajebam tak.
Rurku.
Daj kamienia!
Jestem hardcorem. Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie.
Co kurwa?
Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie. Jestem tym hardcorem.
Łosica.
Wchodzę do windy, wchodzi koleś z kundlem, rozumiesz? Wyprowadza go.
Dobro może Cinquecento w holenderskim gazie. Siadaj na kanapie, jak nie no to na razie. Wiesz o tym, baby.
Nie wchodź mi tu, ej, z brudną podeszwą, bo mam nowe dywaniki kupione w Tesco.
Mam Cinquecento w holenderskim gazie. Będziemy się całować za moim garażem. Wiesz o tym, baby.
Wsiadaj mała, ej, będzie dobra faza, mam homologację na butle do listopada.
Jedźmy na stację zatankować LPG. Złapaliśmy kapcia, co za pech, lubię cię. Dziewczyno, masz wysoki iloraz, lubię cię, bo jesteś córką.